Hello widzowie, z tej strony ja, czyli Quafku i widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy trollo... Trolujo... Znaczy no, trolem jesteśmy, dobra, trolem widzowie. I zobaczcie, kogo dzisiaj trolujemy. Pik! To jest Often, tak, Often ma dziewięćdziesiąt siedem subów, jak widzicie. Ma osiem osób na live, więc spoko, łapkę w górę ode mnie ma. E, no i patrzcie, to jest on, oczywiście ma kamerkę. pięć złotych zbiera na bułkę, więc oczywiście zobaczymy donaty, czy można mu wysyłać. No nie można mu wysyłać, nie można mu wysyłać, abym już mu wysłał donate'a. Oczekuję aż, aha, aktywuję swoje konto w Tipply, no to stary, musisz aktywować swoje konto, dobra. Próbujemy w ogóle do niego się tepnąć, on się nazywa Often, ale najpierw sobie weźmiemy oczywiście noktowizję i tak, i widzenie w ciemności, czyli niewidzialność, boże, widzenie w ciemności, no niewidzialność po prostu, czyli pyk, pyk, dobra, okej. I on się nazywa Often chyba, Often. Tak? Nie, jak on się nazywa? On tutaj pisze, że ma live'a, to jest tygryski. Aha, to jest tygrysek, mhm. Patrzcie to, tygrysek, kurde. Ej, a spróbujemy mu może coś wrzucić, co wy na to? Może, może, nie wiem, zapadnijmy go, o, zapadnijmy go, zobaczymy jego reakcję na to, że po prostu y, zapadniemy go, co nie? O, ktoś zrobił dziurę, zobaczymy jego reakcję na to, że ktoś zrobił dziurę, pato. <laughs> Zobaczymy to.
Cze- czemuś wszystko się u ciebie niszczy na dachu?
Patrzcie, zauważył ktoś.
No, dach ci się niszczy.
O, patrzcie, jego reakcja. Duchy, kurde. To, to są duchy. Ten serwer jest zbugowany. <laughs> O, dobra, dalej zadaję te pytanie.
Mi się dach zniszczył.
Nie, dobra, ale patrzcie, on myśli, że jest jakiś oszust.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Wiecie co? Spoko, wszystko się udało, zrobiliśmy mega pranka, ale wydaje mi się, że lepszy by było sposobem. Rozstawili T N T na przykład, nie wiem, o czekajcie, o, mi widać chyba. Czekajcie, zrobimy mu takie, o, tutaj o, T N T. Zobaczymy, czy on w ogóle zauważy, albo nawet y, weźmiemy siekierkę, no tak, wandem to zrobimy. Zobaczymy, czy on ogarnie w ogóle to, jak zrobimy to wandem, nie? Bez kitu, czekajcie, uwaga, nie, nie, dobra, nie widać nic, uwaga, set T N T. Patrzcie to, <laughs> ej, ciekawe, czy się skroi, no. Musimy to trochę powiększyć, o, mi się wydaje, że dotąd, dobra, dotąd, dotąd będzie dobrze. Zobaczymy teraz jego reakcję na to. Nie, no tego już, to, to już musi zauważyć. O, patrzcie, odwrócił się, nawet widać gdzieś tutaj, to jest on, czekajcie. Zobaczymy.
Warp of ten... O, co to jest?
O, o, o! Patrzcie jego reakcję! Ej, nie, on myśli, że ma oszusta jakiegoś. Działka zablokuj, patrz to, wpisał to i nawet mnie wyrzucił.
Żaden ci nie robi trolla?
Właśnie robi chyba.
O nie, nie, nie może się skroić, że to jest troll.
Właśnie.
Czekajcie, nie, cofniemy to, dobra, cofniemy to.
Nie, re...
Właśnie Quafku mnie troluje, ty Quafku, nie!
To nie jestem ja, to, to ten. Napiszę mu, że to jest ten.
A...
Dobra widzowie, tepnąłem się na działkę i napisałem mu hej, zobaczymy jego reakcję, czy on w ogóle ogarnie, że to jestem ja. I, i czekajcie, zobaczymy, czy odpowie w ogóle na live, nie? Jestem bardzo ciekawy, czekajcie, uwaga.
Live.
Co? Co?
Ja pierdzielę, nie no, narobione w zbroję było w tym momencie, nie?
Co? Co?
Co jest?
Budyń w zbroi.
Ej, tabliczkę napisał, ho!
Co?
Na dachu.
Patrzcie! Co?
Napisał tabliczkę, on jest na niewidzialności.
<laughs>
Hej, siema, kurde.
Ej, nie, patrzcie, on będzie ze mną teraz prowadził dialog, dobra.
Chyba na live, co jest?
Jestem.
Jesteś?
No,
Ej, bez kitu trolujemy go, że jesteśmy psychofanem jego, bez kitu, zróbmy coś takiego.
Pytam.
Tylko pytam, dobra, nie, idziemy mu to napisać, co nie? Ale on się cieszy w ogóle. Nie, no dobra, widzowie, wiecie co? Pójdziemy sobie i napiszemy. Je, nie, to będzie złe. Jestem i bardzo cię lubię. Piszę, jestem i bardzo... Nie, to brzmi jak jakiś pe pedzio, widzowie, nie, to nie może być tak, ale, ale jestem psychofanem, zróbmy tak, zróbmy to, zróbmy to. Patrzcie, ogarnął.
Co jest? Co to jest tabliczką?
Widzowie, nie lubię dzieci jak coś, po prostu go troluję, widzowie. To będę psycholem jego, bez kitu. Dam mu normalnie admina zaraz.
Nie, no ja nie wierzę, nie?
<laughs> Ej, nie no, łapka w górę, nie?
Miało być marzenie, żeby dołączył Mateo na live'a. Ale kurde dołączył i cho- ale Mateo i Quafku to jest...
Nie. Ja nie jestem, chłopie, w ogóle nawet ja to nie jestem, to jest, to jest psychofan twój stary. Napiszę tak o, patrzcie to. Nie jestem Quafku, ale jestem kimś lepszym. Twoim psychofanem. O, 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 dobra, i za chwilę się zacznie, widzowie, miazga, nie? Patrzcie, ogarnął, że piszę tabliczkę.
Jestem, ale jestem
O, patrzcie to, nie jestem Quafku, ale jestem kimś lepszym.
Z Quafku?
twoim psychofanem.
<laughs> Patrzcie, ej, on się chyba przejął.
Ja zablokowałem działkę. Ej, ale to jest dziwne, nie? To
Jeszcze widzowie napiszę siema, ja Z W, o, napiszemy widzowie siema, siema widzowie i napiszę ja Z W, ja Z W, odpalam live. O, napiszemy tak o, dobra, żeby nie było, żeby nie było, że to jestem ja, zobaczymy widzowie, czy on się w ogóle ogarnie, wiecie o co chodzi, yy, że to nie jestem ja, nie?
ma widzowie napisał na czacie.
O, patrzcie to, pa, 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 ale zaraz się zgasi.
Co? Ja ze dwóch zaraz odpalam live'a.
O, patrzcie, jego, nie, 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 dobra, on teraz analizuje widzowie.
Ale...
Co jest? Dobra, zróbmy tak, że yy, weźmy te tabliczki Oftin z jego nickiem i wszędzie powstawiajmy tabliczki Oftin. O nie, zobaczymy jego reakcję na to, że jest tyle razy Oftin napisane, nie? Patrzcie, jak to wygląda, nie? Zobaczymy.
Oftin? Oftin, Oftin, Oftin.
Co?
No nie, Oftin.
Nie, nie, przestań, przestań, nie, please, please.
Ej, dobra, to, to się robi, to się robi straszne. Nie jestem Quafku. O, napiszemy tak o, nie jestem Quafku. I napiszemy zrozum. O, tak o. Zobaczymy, co on na to powie. Co? Zniszczył to, no nie, no nie.
Znowu coś pisze, znowu coś pisze, znowu coś pisze. Mm, mm, mm. M. I łówku zrozumie, zrozumia... Co?
To jest Quafku, to jest Quafku. Yy,
Quafku, to ty proszę się pojawić.
to czym latasz?
Dobra widzowie, żeby zrozumiał, że jesteśmy jego naprawdę psychofanem, musimy zrobić wielką kulę, którą nazwiemy tak o, bez here, czekajcie, yy, zrobimy sobie radius, co to może być, yy, w sensie co, dwadzieścia, dwadzieścia, aha, o to chodzi. O, jest jakaś kula, dobra, uwaga, jest jakaś jedna kula, cofniemy ją, czekajcie, Zrobimy sobie trzydzieści pięć black. O, jakąś czarną kulę zrobimy, widzowie. Czarna kula jest chyba, wydaje mi się, że bardzo straszna. Jeszcze, nie wiem, pozmieniamy kolorki, zobaczymy jego reakcję na to, że właśnie w tym momencie, no, będzie, będzie mocno, nie? Jak to jest ciemno.
Co? Co? Co jest? Co? Co?
Patrzcie, patrzcie.
Mogę screenshotów.
Tam wejść.
To jest.
On chyba się cyka, zaczął cykać, chyba zaczyna się cykać, że jest serio jakiś ten.
Widzowie, co tu się odwala?
Ja pierdzielę, on serio myśli...
Ej, bikony mi się zniszczyły.
On serio myśli, że to jest chyba jakiś psychol, nie? Mimo wszystko.
Ja się czuję, jakby tutaj był Herobrine.
Nie, dobra, wiecie co? Po prostu kikniemy go. Nie, nie możemy go kiknąć, bo będzie pisało, że został kiknięty przez Quafku i ty. Kurde, ale lipa, nie? Musimy go jakoś to rozegrać tak, żeby on wiedział, myślał, że e, napisze move me e, fan of Tenik. O, napisze tak, o, move me fan of Tenik. O, Tenik. On musi teraz wiedzieć, że to jestem ja na pewno, widzowie. O, coś takiego. Zobaczymy, co on powie teraz, nie?
On coś tu pisze. On coś tu pisze, pisze.
O, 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 zauważył. <laughs> To jest, widzowie, najgłupsza rzecz, jaką robię w życiu.
Move me fan of...
Me one of ten. One of ten.
Fan of Tenik. Usuń to.
Fan of Tenik, usuń to!
Kto, e, kto to jest?
Czekajcie, on już pisze, on już, on już, on już wie, że to... On już ogarnia, on już ogarnia. Właśnie to nie jestem ja. Dobra, ale jesteśmy na dobrej drodze, widzowie. Dobra, widzowie, zróbmy coś teraz mega takiego szalonego. A mianowicie, niestety, sorry, ale będziecie mieli trochę yy, do sprzątania tutaj, bo niestety, ale czekajcie. O, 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 czekajcie, bo wyrzucił, dobra. Wyrzucił nas, okej, ale to nie jest powód, żeby się martwić, bo się, my się możemy tepnąć oczywiście do niego. Tak, jesteśmy już tutaj i widzowie, niestety, ale będzie mieć trochę sprzątania, że tak powiem. O nie, ile lawy, ile lawy, ile lawy, oh no, oh no. Zobaczymy jego reakcję teraz na tą lawę, nie? Ja jestem naprawdę twoim wielkim fanem, o. <laughs> O nie. Dobra, jest cisza. Cisza przed burzą.
Fan
O, patrzcie, już wie.
Tenik P L S.
Już. O nie, on już prosi.
Się rozlewa!
Patrzcie.
Co?
Lawa się rozlewa!
Kurna, nie! Nie! Nie, nie, nie.
Nie no, bo chyba coś znowu.
Bo on tam jest, patrz, tam jest w górze, patrz, patrz, tam jest w górze, on tam jest w górze.
Widzi mnie, widzi mnie.
Nie, niech on się...
Widzi mnie. O nie. Napiszę, jestem twoim fanem, chcę od ciebie autograf. O dobra, tak napiszemy, widzowie. Jestem twoim fanem, jestem fanem, chcę autograf. Napiszę od ciebie, od ciebie. Chcę z tobą, o patrz, z tobą mieć działkę. Napiszę, kocham cię. O nie.
O M G, O M G, O M G.
<laughs> Ej, on jest osrany.
Chcę autograf.
Fanem, chcę autograf.
Daj mu autograf.
Od ciebie.
Od ciebie mieć działkę.
Kocham.
Kocham.
O kurde.
Aj.
Dobra, wiecie co? Napiszemy, odpiszemy mu na M S G, że to nie my, widzowie, no bo to nie my. R, ale co? To nie ja, ja zaraz mam live. Pozdro, stary. O, dobra, napisałem, napisałem Oftin i ty. Oftin i ty i napiszemy kocham cię, Often. O, kocham cię, Often. Dobra, zobaczymy, czy on odczyta w ogóle P W, co nie? Ten typeczek.
Ale co, to nie ja, zaraz mam live'a, pozdrów.
O!
No nie no.
On tutaj znowu lata, on, on coś pisze, on tutaj coś pisze.
Zaproś.
Kocham cię, Often.
Dobra widzowie, ostatnia rzecz, którą chciałbym, żeby tutaj była, to po prostu zamknięcie ich na amen. Widzowie, jak zamknąć ich na amen? Undujemy to, undujemy, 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 undujemy. I ludzie będą myśleć, że to jest koniec, patrzcie to, uwaga. Będą myśleć, że to jest koniec, a my tak naprawdę, patrzcie to, hysy, pychere, siedem, dwadzieścia, dwadzieścia. Patrzcie to, a wiecie co to jest siedem? Czekajcie, ojć, wiecie co to jest siedem? Y, patrzcie to, <laughs> bedrock!
Usuń, ale lawę też usuń, halo.
O, już są ucieszeni, patrzcie.
Wieś lawę, która
A lawę? No nie, on myśli, że to już jest koniec.
w tej lawie. Czemu ja się nie...
No nie, nie, dobra, nie, to jest bait, to jest bait, nie, to jest...
<laughs>
Nie, kurwa. Ej, on mnie tyle jeszcze troluje, że to nie on.
O nie.
Mysygy.
Nie no, on...
On serio się boi.
Ale teraz jesteś jakby bedrockiem obudowany.
Wiem.
Teraz nie ma wyjścia.
Możemy...
Dobra widzowie, jeszcze, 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 żeby było fajnie, żeby było, tak wiecie, śmiesznie. Weźmiemy tego Oftena, ale pójdziemy sobie na spawna. O, pójdziemy sobie na losowe kordy i tego Oftena weźmiemy, o, na, na środek oceanu go wydupcymy. Damy mój A P jeden. Widzowie, weźmiemy go na środek oceanu, czekajcie. T P, Oftin, y, quafku i ty. Uwaga, zobaczymy jego reakcję na to, że jest na środku oceanu. O, zobaczymy to, uwaga.
Będzie <laughs> uwolnił.
Dam ci...
O, patrzcie, tepłem. O, patrzcie to. Co on robi? Nie ogarnął, co się odwaliło, dlatego weźmiemy go, tepniemy tutaj i zaczniemy go torturować. <laughs> Ej, nie, aż umrze. Bez kitu, sorry, ale... Y, sorry, sorry, stary, ale umrę. Zabiję cię na potrzeby odcinka, ale potem ci doładuję hajs, więc spoko. Czekaj, zobaczymy. Może ci doładuję. <laughs> Zobaczymy jego reakcję na to, że niestety, ale umrze. Dobra, walimy go, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Dawaj go, dawaj go, gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? On się topi w ogóle. Ej.
Au.
O dobra, jest znowu, uwaga, jest znowu, ale zaczynam go bić, patrzcie, zaczynam go bić, ale mu...
No kurde, on mi truciznę dał.
Patrzcie, ale go walę, o nie, jak on dednął?
Ja jestem w trakcie walki.
Ej, serio, jak on dednął? Nie dednął, pół serca ma.
Nie, jak on ciebie zabije, to...
Pół serca. O nie!
Zabił mnie.
Zabił?
Zabił!
Ja pierdzielę.
Chciał od ciebie autograf.
Ej, no...
O nie, on się wkurzył, ej, bez kitu, ale, ale cham. Ej, nie, dobra, czekajcie, muszę znaleźć jego itemy.
Nie dam ci autografu.
Ej, bez kitu, teraz muszę mu znaleźć te itemy. A są wszystkie, patrzcie to, są wszystkie, dobra, jesteśmy uratowani, widzowie. Dobra, dam mu wszystkie jego itemki. Nie jest najgorzej, dobra, myślałem, że będzie gorzej, widzowie, szczerze. Myślałem, że y, nic nie znajdziemy jego, a tu pięknie, wszystkie itemki jego. T P Oftin i dobra, oddamy mu to, jak powiemy, że, y, że tak naprawdę to jestem jego wielkim fanem i smutno mi, że nie wierzy we mnie, że istnieje. O, tak napiszemy, dobra. Napiszę, ale ja naprawdę jestem twoim fanem. Wiem, że źle napisałem, sorry. I przykro mi, że mi nie wierzysz. Oddam ci itemy. O, dobra, oddamy mu itemy. Proszę bardzo, Oftin. Oddamy mu itemy i zobaczymy. I napiszę, że odchodzę. Miałeś wiernego fana. <laughs> Ej, bez kitu, to było dobre, nie? To było dobre, no sami przyznacie, że to było nawet w miarę git. I napiszemy, przykro mi, odchodzę, odchodzę. Dobra, do widzenia, undujemy i nara.
Jest, no, odejdź, odejdź, odejdź.
O, patrzcie, widzi mnie! Dobra, już mnie widzi i zobaczymy jego reakcję. Patrzcie, są źli, ale to już jest smutne.
Co on pisze, co on pisze?
Odchodzi, niestety.
Oddawaj mu i ty.
Ale ja naprawdę jestem, przykro mi.
Ale ja naprawdę jestem twoim fanem i przykro mi.
O nie, przecież to jest takie...
Mi nie wierzysz, oddam ci i ty.
Oddaj.
Ci oddaję. Jej.
Jest.
O, patrzcie, jest, ale to jest przykre, bo ja niestety odchodzę.
Ej, no czemu?
O, przykro mi, odchodzę, napisałem tam, widzieliście to?
O, poprawił ci chatę.
I co? Dobra widzowie, bo ja wiem, że on tutaj płacze, że nie ma czterdziestego levela, tam zginął sobie, ale napiszemy, napiszę, jestem hakerem, ale doładuję ci ostatni, nie no, doładuję ci sto złotych. O, dobra, dostanie sto złotych, zobaczymy. Give portfel ad oftin ty sto złotych, proszę bardzo, zobaczymy, sto pięć złotych już ma, zobaczymy jego reakcję.
Moja siekiera? Ej, gdzie moja siekiera? Gdzie moja siekiera? O nie, no ja się boję, ja.
O, zobaczcie, zobaczył to.
Siekerem, ale doładuję ci sto zło.
E, reakcja, uwaga.
sto złotych.
Dostałem sto złotych. sto złotych.
Dostał, no ma w sumie w portfelu, ma!
Takie re...
Patrzcie to!
Nie no, czaty!
Ej, oddam ci siekierę, oddam ci siekierę.
Czaty! Czaty! Yy, czaty! Ją z powrotem dostałem.
Okej, tak więc to by było na tyle z tego odcinka. No i widzowie, myślę, że podobał wam się taki odcinek. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to oglądajcie. Dzięki!